Siedzi. Ojeju, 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 ojeju. Teraz coś większego. No moi drodzy, ojeju. Oj, trzecia albo czwarta ryba, delikatnieńkie branie. Mamy lina, mamy lina, czekajcie, podbieraczek. Ale mamy lina. Chodź tu, prosiaku. No chodź tu, chodź tu, chodź tu. <laughs> No słuchajcie, czyli tak jak mówię, nęcenie się opłaciło. Taki szkrabek. Dobra, mamy branie. Okej, i to jest coś. No, no, coś, coś ciągnie lepiej. <laughs> Może jeszcze nie mówię co, gdzie i jak, ale no, to już na pewno będzie potrzebny podbierak. Chodź szybciutko, bo mi ryby wszystkie wypłoszysz. Ale co to będzie? No co to będzie? Ojeju. Dobra, chyba jest w podbieraku. Tak, jest w podbieraku. Ale branie, no takie delikatne te branie było. Cóż to jest za ryba? <laughs> Piękny oliwkowy. No coś tam się od razu interesuje. To jest odjazd? Tak. Ojej, o, siedzi. No. A to cóż to będzie? Znowu krąb za kręgosłup? Cóż to będzie? <laughs> Stali widzowie <laughs> chyba wiedzą, co mój śmiech zwiastuje. <laughs> Jest lin, może nie ma pół metra, ale na dobry początek jako... Oj.
A ja oczywiście zapraszam Cię do zostania dłużej na tym kanale i na dobry początek możesz zostawić lajka i subskrypcję.
Dobra, coś się zaczęło interesować na bata. Na bata coś się zaczęło interesować. No i dobra. I mamy rybę. Mamy rybę. <laughs> Jest kolejny prosiaczek. <laughs>